Witamy w gminie Gózd na konferencji prasowej kandydata Prawa i Sprawiedliwości na urząd prezydenta R P, pana ministra Andrzeja Dudy. Proszę bardzo, panie ministrze.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w gminie Gózd, gdzie jestem na zaproszenie Państwa sołtysów. Wczoraj był Dzień Sołtysa, spotkaliśmy się w Brukseli. Państwo przyjechali, żeby odwiedzić nas, zobaczyć, jak wygląda praca polskich europosłów. Spotkaliśmy się z panem posłem Januszem Wojciechowskim, spotkaliśmy się także z panem posłem Zbigniewem Kuźmiukiem. Rozmawialiśmy na temat problemów polskiego rolnictwa, rozmawialiśmy na temat tego, co można zrobić w Parlamencie Europejskim, walcząc o sprawy polskich rolników, ale także oczywiście rozmawialiśmy o tym, co prezydent Rzeczypospolitej swoją aktywnością mógłby zdziałać, żeby sytuację polskich rolników poprawić, bo polscy rolnicy nie potrzebują wielkiej pomocy. Potrzebują po prostu tego, żeby mieć równe szanse z rolnikami z krajów zachodu Europy, francuskimi, niemieckimi, po to, żeby móc rzeczywiście z nimi konkurować. Ale żeby móc konkurować, trzeba się znajdować na tym samym poziomie, choćby w zakresie dopłat bezpośrednich czy dopłat bezpośrednich, a więc wyrównania tych dopłat bezpośrednich w stosunku do tego, co mają rolnicy na zachodzie Europy, a także innych warunków, które tam są rolnikom stwarzane, a w wielu przypadkach u nas ich, ich nie ma. I o tym dyskutowaliśmy także, co poza działaniem polskich posłów w Europarlamencie, co obok działania rządu polskiego, czy wspólnie z polskim rządem mógłby dla polskiego rolnictwa zrobić prezydent Rzeczypospolitej, także w zakresie ochrony, ochrony jego interesów. Dzisiaj jestem tutaj w gminie Gózd, odpowiadając właśnie na zaproszenie państwa sołtysów. Chciałem bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować państwu Ilonie i Andrzejowi Kamińskim za gościnę, za wspaniały posiłek, taki prawdziwie domowy. Państwo prowadzą gospodarstwo, w którym głównie realizowana jest produkcja mleka. I to właśnie jest ta grupa rolników, która ze względu na kwoty mleczne dzisiaj znajduje się, się w trudnej sytuacji, wymaga wsparcia. Wczoraj było także spotkanie z komisarzem europejskim do spraw rolnictwa. O tych karach związanych z kwotami mlecznymi była wczoraj dyskusja. No, trwa tutaj walka o interesy e, polskich rolników. Na razie udało się uzyskać to, że dojdzie tam do rozłożenia na trzy raty. Spłata będzie w ciągu trzech lat, ale no, trzeba sobie powiedzieć otwarcie, no, walka toczy się o to, aby te, te kary zostały umorzone, czyli aby polscy rolnicy płacić ich nie musieli w ogóle. Także jak widać, proszę Państwa, no jest wiele zadań, które powinny być zrealizowane dla ułatwienia życia polskim rolnikom, dla wsparcia ich w dzisiejszej sytuacji trudnej, bo mamy kryzys na rynku rolnym, mamy embargo rosyjskie i, i dzisiaj polskie rolnictwo generalnie wymaga wsparcia, wymaga zabezpieczenia jego interesów.
I tutaj też jest, powtarzam to jeszcze raz, bo jestem co do tego głęboko przekonany, wielka rola dla prezydenta Rzeczypospolitej do odegrania, tylko po prostu musi być prezydent, który chce to realizować. Musi być prezydent, który ma też odwagę stanąć w sprawach polskich rolników twardo, dyskutować na ten temat z ministrem, domagać się od niego również tego, aby podejmował potrzebne działania, a także samemu się aktywnie włączać, oczywiście we współdziałaniu z rządem, w rozmowy na tym poziomie międzynarodowym, po to, aby wynegocjować dla naszych rolników jak najlepsze warunki.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę o zadawanie pytań T V N.
Dzień dobry, witam serdecznie. Julia Dudziak, Fakty T V N. Panie ministrze, pierwsze pytanie, dojdziemy od tematu rolników, temat in vitro. Minister Arłukowicz wspomniał w ciągu ostatnich kilku dni, przypomniał ust- projekt ustawy napisany przez Bolesława Piechę, w której był zapis o karaniu lekarzy karą więzienia za stosowanie metody in vitro. Moje pytanie brzmi, czy gdyby został pan wybrany na stanowisko prezydenta i w trakcie pana kadencji pojawił się projekt, który także zakazywałby stosowania tej metody w Polsce i nakładałby karę, karę na lekarzy, którzy tę metodę stosują, czy podpisałby się pan pod projektem takiej ustawy?
Pani redaktor, a może pani redaktor mi wytłumaczyć, jak to się dzieje, że jesteśmy dzisiaj z wizytą u państwa, jesteśmy z wizytą w gospodarstwie rolnym, rozmawiamy o problemach polskiego rolnictwa, a państwo cały czas to samo.
Proszę kolejną redakcję.
Ja mam jeszcze kilka...
Czy, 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 czy...
Pani redaktor, ja odpowiem oczywiście mhm. na to pytanie. Sprawa wymaga rzeczywiście uregulowania. Sprawa wymaga uregulowania, dlatego że dzisiaj na tym rynku mm, właściwie nie ma żadnych zasad. I y, dzieją się sytuacje, które także z mojego punktu widzenia jako człowieka, jako katolika nie powinny mieć miejsca. Myślę tutaj o tym, że zarodki są po prostu niszczone. I w związku z tym regulacja jest konieczna, tylko powinna być to taka regulacja, która rzeczywiście chroni życie, a nie która sankcjonuje prawnie to, że życie jest niszczone. I to jest podstawowy problem dzisiaj, kiedy rozmawiamy o obecnym projekcie rządowym tej ustawy. W moim przekonaniu jest tak, że ta sprawa jest wykorzystywana politycznie w tej chwili, w kampanii wyborczej, głównie oczywiście przez Platformę Obywatelską, do tego, aby wzniecać swoisty społeczny niepokój, i szukać argumentów do zwalczania konkurencji politycznej. A problem jest poważny i powinien być załatwiony zgodnie z przekonaniami większości polskiego społeczeństwa. Myślę tutaj także o przekonaniach religijnych, ponieważ wokół całej sprawy jest czyniony taka, jest po prostu bardzo nikły stopień informacji, jak rzeczywiście wyglądają procedury in vitro. I po, tak jak powiedziałem Państwu w poprzednim, w poprzednich moich wypowiedziach, ja uważam, że przede wszystkim, jeżeli państwo polskie ma stawiać na jakąś metodę pomagania ludziom, którzy znajdują się wobec tego strasznego problemu, jakim jest brak możliwości posiadania dzieci, czy trudność w tym, aby, aby mieć dziecko, to przede wszystkim powinny być to metody leczenia niepłodności. Leczenia niepłodności. In vitro nie jest metodą leczenia. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, proszę zapytać uczciwych lekarzy, czy in vitro jest metodą leczenia. In vitro nie jest metodą leczenia, jest sztucznym zapłodnieniem, jest sposobem na to, aby, aby komórka jajowa kobieca została zapłodniona na zewnątrz, poza organizmem kobiety, a następnie wszczepiona tam. I to najczęściej nie jedna, tylko wszczepia się ich wiele po to, żeby w efekcie uzyskać jedną, jedno, jedno dziecko, bo taki jest, taki jest, taki jest cel zasadniczy, ale bywa różnie. Natomiast problem polega także na skuteczności tej metody, bo ona jest bardzo lukratywna finansowo dla tych, którzy się tym zajmują. Z tego, co ja się orientuję, to jeden taki cykl to jest wydatek około trzydziestu do czterdziestu tysięcy złotych. Więc to jest bardzo lukratywne finansowo. Natomiast skuteczność najwyższa, proszę Państwa, wynosi jedną trzecią. Najwyższa u tych najmłodszych osób. Ona oczywiście spada wraz z wiekiem kobiety przede wszystkim i, i, i już, już, już po trzydziestym piątym roku życia sięga dwudziestu pięciu procent, czyli zaledwie jedna czwarta. Cała reszta jest po prostu niszczona. Więc, więc ta metoda jest bardzo kontrowersyjna. I chciałbym, żeby na ten temat, jeżeli już mamy dyskutować, dobrze dyskutujmy, bo ta sprawa jest społecznie ważna. Tylko prowadźmy rzetelną dyskusję, a nie polityczną nagonkę, tak jak to się dzieje. Bo ja jestem przeciwny tej metodzie w tej postaci, w której ona jest realizowana dzisiaj. Zdecydowanie jestem przeciwny. Absolutnie. I jako człowiek osobiście, człowiek wierzący, jestem w ogóle przeciwnikiem in vitro. Bo uważam to za metodę nienaturalną, to jest metoda sprzeczna też z nauką Kościoła. Ale jest potrzebna tutaj regulacja, regulacja w ogóle generalnie kwestii bioetycznej. Powinno to być uregulowane. Dyskusja trwa od lat, tylko jest taka, tylko mamy taką, taki sposób działania obozu rządzącego w Polsce od ośmiu lat, że ten problem jest wyciągany zawsze wtedy, kiedy oni mają jakiś problem. Po to, żeby odsuwać na bok realne, rzeczywiste, poważne problemy, które dotyczą większości polskiego społeczeństwa.
Tak, tak, tak się u nas działa. I stąd była ta moja pierwsza, pierwsza reakcja. Dzisiaj mówimy o poważnym problemie. Polscy rolnicy protestują. Polsk- wielu z nich jest w bardzo trudnej sytuacji. Wielu z nich jest wręcz zrozpaczonych. Myślę tutaj o sadownikach, myślę także o perspektywie płacenia tych kar za kwoty mleczne. O czym mówiliśmy, co, co, co właściwie zajęło dużą część naszej rozmowy, którą odbyliśmy przed chwilą przy posiłku u państwa w domu. Natomiast, natomiast i to są rzeczywiście poważne problemy realne, które dotykają ludzi. Nikt dzisiaj nie blokuje realizacji in vitro, więc to jest kwestia do uregulowania. Natomiast trzeba to zrobić tak, żeby to było zrobione, żeby to było robione w sposób etyczny, bezpieczny i rozsądny przede wszystkim. A powtarzam jeszcze raz, niestety in vitro to w ogromnym stopniu oszustwo. Sam znam takich ludzi, którzy zapłacili dziesiątki tysięcy złotych za tą niby terapię, niby terapię, bo to żadna terapia nie jest, i nic z tego nie wynikło. Poza tym, że stracili duże pieniądze i że cały czas ich mamiono, żeby kolejny raz próbować, kolejny raz próbować. Skutek był zerowy i do dzisiaj niestety jest. Natomiast to nie jest leczenie bezpłodności. A jeżeli państwo polskie ma czymś się rzeczywiście zajmować i ma rzeczywiście coś finansować dodatkowo jeszcze, z pieniędzy publicznych, z pieniędzy, które są wtedy wyjmowane i odbierane z innych, z innych dziedzin ochrony zdrowia, bo to też trzeba mieć tego świadomość. To powinno to rzeczywiście być leczenie, które, które ma swoją skuteczność. W związku z powyższym powtarzam jeszcze raz, sprawa jest bardzo kontrowersyjna i wymaga spokojnej dyskusji. Spokojnej dyskusji, a nie rozgrywki politycznej. Tu jest realizowana rozgrywka polityczna i ja bardzo nad tym boleję.
Proszę kolejną redakcję. To nie jest, nie, to nie jest wywiad dla Faktów T V N, to jest konferencja prasowa.
Mogę poprosić jeszcze... Dobrze, ale to było tylko jedno pytanie.
Bardzo proszę kolejną redakcję.
Mam jeszcze...
To nie jest wywiad dla T V N-u. Proszę Samuel Pereira, kolejna redakcja.
Mogę poprosić jeszcze jedno pytanie?
Nie, to nie jest wywiad dla Faktów T V N, to jest konferencja prasowa. Proszę kolejną redakcję.
Maciej Gralec, T V N dwadzieścia cztery. Ja mam pytanie a propos rozporządzenia, które podpisała pani Ewa Kopacz w sprawie szkoleń wojskowych. E, Na zasadzie tych rozporządzeń prawdopodobnie, no, teoretycznie każda osoba może zostać na nie wezwana. Ministerstwo Obrony Narodowej uspokaja, że tak się nie stanie. Natomiast jak pan to ocenia? Czy uważa pan, że takie przeszkolenie byłoby wskazane? I jak pan ocenia to rozporządzenie, które podpisała pani pre-, premier Ewa Kopacz?
Ja uważam, że generalnie młodzi ludzie, młodzi mężczyźni, którzy mają taką możliwość w sensie zdrowotnym, powinni być przygotowani do sytuacji kryzysowej w kraju. Szkolenie, jeżeli ma się odbywać, powinno przygotowywać przede wszystkim do reagowania w sytuacjach kryzysowych. To znaczy, żeby po prostu społeczeństwo wiedziało, co robić w momencie, kiedy jest kryzys, jak się zachować, gdzie się zgłosić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Te kwestie na pewno powinny być realizowane, tego nie ma dzisiaj. Więc jeżeli w tym kierunku miałoby iść szkolenie, to uważam, że ono jest sensowne. Natomiast, natomiast pytanie jest takie, czy ono powinno być realizowane obowiązkowo, czy też rozpocząć od na przykład rzeczywiście przeszkolenia wojskowego, ale tylko na określonych kierunkach studiów, na przykład na tych, które są związane z bezpieczeństwem. Dzisiaj są takie kierunki, bezpieczeństwo państwa, bezpieczeństwo publiczne, prawda, gdzie już student, decydując się na to, żeby taki kierunek studiów realizować, od razu bierze pod uwagę to, że w ramach tego kierunku studiów jest, jest przeszkolenie wojskowe. Natomiast co do pozostałej, co do, co do pozostałej y, części społeczeństwa, uważam, że jakaś formuła przeszkolenia w znaczeniu, w znaczeniu uzyskania wiedzy na temat tego, jak się zachować w sytuacjach kryzysowych, powinna być realizowana. Rzeczywiście tego dzisiaj nie ma.
Pozostając w temacie po części obronności, pan minister Siemoniak zwrócił się do rządu w sprawie zakupu pocisków manewrujących Tomahawk. Czy uważa pan, że to jest dobry zwrot, jeśli chodzi o, o, o te, zakup tych pocisków? I jak pan ocenia przygotowania na obronność i rozwój bezpieczeństwa naszego kraju?
No proszę Państwa, no, ja postrzegam to w sposób bardzo jednoznaczny. Znaczy, polska armia została osłabiona, czy wręcz zniszczona, jak mówią niektórzy oficerowie do mnie, którzy znajdują się już dzisiaj na emeryturze, w związku z czym nie boją się żadnych konsekwencji służbowych. Została zniszczona przez ostatnie osiem lat, głównie przez pseudoreformy pana Klicha, które tak naprawdę doprowadziły do likwidacji polskiej armii, a później przez to, że obcinano wydatki na polską armię. Działo się to za czasów pana ministra Rostowskiego. I wszystko to działo się, prawda, pod spokojnym okiem pana marszałka Bronisława Komorowskiego, a potem prezydenta Rzeczypospolitej. Więc jak słyszę, że pan prezydent mówi, że on tutaj dba o bezpieczeństwo Polski i taki był zawsze bardzo na to wyczulony jako były minister obrony narodowej, to w tym zakresie akurat powiem tak, to co pan prezydent w takim razie przez ostatnie osiem lat zrobił dla polskiej armii? Co zrobił dla polskiej armii przez ostatnie osiem lat, kiedy była ona najpierw likwidowana przez Bogdana Klicha, a potem odbierano jej pieniądze? Jakoś wtedy nie słyszałem ani jednego głosu z jego strony. Natomiast moje stanowisko jest następujące. Polska potrzebuje odbudowy armii, armii w znaczeniu bardzo sprawnej, dobrze wyszkolonej i bardzo dobrze wyposażonej armii obronnej. A do tego jest nam potrzebna dodatkowo obrona terytorialna. I teraz ta armia ma być dobrze wyposażona, więc jak ktoś mnie pyta, Czy ja jestem zwolennikiem tego, żeby zakupić dla polskiej armii nowoczesne uzbrojenie, to odpowiadam oczywiście, że jestem tego gorącym zwolennikiem, żeby polska armia była dobrze uzbrojona. Więc pytanie jest retoryczne. Tak, jeżeli taką decyzję pan minister podejmuje, to uważam, że tak. Mam tylko nadzieję, że, że realizowane jest to w ramach jakiejś strategii. To znaczy, że to nie są takie zakupy od sasa do lasa na zasadzie dzisiaj sobie kupimy to, a jutro sobie kupimy tamto, tylko że to jest realizacja jakiegoś projektu do zbrojenia polskiej armii. Bo nie mam żadnych wątpliwości, że my powinniśmy mieć w Polsce armię uzbrojoną nowocześnie, tak, żeby budziła ona respekt. Czyli żeby po prostu nie opłacało się nas atakować. Oczywiście wszystko powinno być realizowane w ramach struktur NATO. NATO jest gwarantem naszego bezpieczeństwa. My powinniśmy się ubiegać, tak jak już wielokrotnie mówiłem, mocno starać się o to, aby u nas była twarda infrastruktura natowska, to znaczy przede wszystkim uzbrojenie NATO tutaj w naszym kraju zmagazynowane, ale także wojska NATO, żeby były choćby wspólne bazy polsko-amerykańskie na terenie naszego kraju. To w znaczącym stopniu zwiększyłoby nasze bezpieczeństwo do czasu, dopóki sami nie damy rady zbudować takiej armii, o jakiej mówiłem przed chwilą, czyli dobrze bardzo wyposażonej, silnej, świetnie wyszkolonej, obronnej.
Pro, proszę kolejną redakcję. Nie, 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 nie.
Ostatnie pytanie jeszcze, proszę.
Panie redaktorze, proszę przyjąć do wiadomości, że są też inni, inni dziennikarze.
A propos wykorzystywania dzieci w kampanii wyborczej. Ale jeszcze ostatnie pytanie a propos dzieci w kampanii wy- wyborczej.
Piąty od T V N u.
Mam tutaj też na myśli wizytę pana Bronisława Komorowskiego w Aleksandrowie Kujawskim, kiedy to dzieci zostały zwolnione ze szkół i z banerami stały, uczestniczyły, uczestniczyły w wiecu wyborczym. Jak pan ocenia wykorzystywanie dzieci w kampanii wyborczej?
Proszę Państwa, no nie będę ukrywał, że dochodzą do, do, do mnie takie informacje, że <laughs> kiedy przyjeżdża w różne miejsca pan prezydent Bronisław Komorowski, to lokalne władze z P O wyprowadzają ludzi z urzędów, pracowników po to, żeby zrobić frekwencję na placu. No teraz słyszymy o tym, że dzieci są przyprowadzane ze szkół w, w ramach zajęć po to, żeby budować frekwencję na spotkaniach pana prezydenta. No cóż, widocznie w normalnych warunkach ludzie nie chcą na spotkanie z panem prezydentem przyjść. No i, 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 i Platforma musi się chwytać takich metod, żeby w ten sposób robić frekwencję. No proszę państwa, czy ktoś z państwa, jak tutaj dzisiaj jesteście, został zmuszony do tego, żeby tutaj przyjść na spotkanie? No mam nadzieję, że takich sytuacji nie było. Proszę państwa, no, no cóż, no trudno to w ogóle, trudno to w ogóle komentować. No. Ja myślę, że, ja myślę, że to po prostu ocenią wyborcy. Także ci na miejscu, którzy mają świadomość takich działań, bo w, bo w tych w miastach czy, czy w mniejszych miejscowościach ludzie po prostu wiedzą, co się dzieje, a ludzie są mądrzy i umieją wyciągnąć wnioski.
Proszę kolejną redakcję.
Izabela Paprocka, Polsat News. Jak pan skomentuje doniesienia mówiące o domniemanym wyprowadzeniu przez senatora PiS Grzegorza Biereckiego pieniędzy ze SKOK, także w kontekście listu, który skierował do Ewy Kopacz?
No jeżeli Jest jakaś wiedza na temat tego, że ktoś dopuścił się czynu, który, jak rozumiem, ma być przestępstwem, to są odpowiednie organy ścigania, które powinny być tutaj zawiadomione i yy, zakładam, że w takim razie takie zawiadomienie będzie, bo jeżeli go nie będzie, to będzie oznaczało, że sprawa jest czysto polityczna, że jest to kolejny atak na spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe, nie pierwszy już ze strony obozu obecnie rządzącego, bo, bo mieliśmy już kilka na przestrzeni ostatnich lat tych ataków. Spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe, które są polską instytucją, bardzo przeszkadzają najwyraźniej Platformie, bo są poważną konkurencją dla zagranicznych banków, które funkcjonują w Polsce. I były już w Sejmie próby osłabiania ich pozycji, niejedną oglądaliśmy. Nawet Trybunał Konstytucyjny stwierdzał niezgodność z konstytucją rozwiązań, które były przez, przez większość P O P S L przeciwko kasom przyjmowane, więc także, także stwierdzał to na wniosek pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego. Wyrok taki zapadł dwunastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku, o ile pamiętam, właśnie z wniosku pana prezydenta o stwierdzenie niezgodności z konstytucją przepisów przyjętej wtedy ustawy. Natomiast jeżeli chodzi o sprawę pana senatora Biereckiego, to ja liczę na to, że ona zostanie wyjaśniona. Ja po prostu liczę na to, że ona zostanie uczciwie wyjaśniona. Natomiast powtarzam jeszcze raz. Wygląda to dzisiaj na kolejną próbę rozgrywki politycznej, chyba że został złożony wniosek do odpowiednich organów o to, aby tutaj organów ścigania, do policji, do prokuratury, po to, żeby, żeby tutaj rzeczywiście zostały przeprowadzone odpowiednie działania o charakterze procesowym. I wtedy, proszę bardzo, niech ta sprawa zostanie wyjaśniona. Ja jestem legalistą, chciałbym, żeby, żeby, żeby wszystkie przestępstwa, które są popełniane, były ścigane i żeby były wyciągane z tego odpowiednie konsekwencje.
Proszę ostatnią redakcję, ostatnie pytanie.
Samuel Pereira, Gazeta Polska Codziennie. Ja mam pytanie odnośnie pańskiego stanowiska dotyczącego gazoportu w Świnoujściu. Pojawiły się kolejne informacje w ostatnim czasie o opóźnieniach. Termin lipiec dwa tysiące piętnasty wydaje się nieaktualny, również w kontekście raportu N I K w tej sprawie i również o stanowisko odnośnie referendum w sprawie lasów, które jest jeszcze wciąż w, w Sejmie u, u marszałka. Jeśli mógł prosić w tych, w tych dwóch sprawach o pańskie stanowisko.
No proszę Państwa, no gazoport w Świnoujściu to jest kolejny przykład tego, jak rząd P O P S L i prezydent wywodzący się z tego obozu politycznego Bronisław Komorowski dbają o polskie bezpieczeństwo. To jest inwestycja, która została zaplanowana i pierwsze kroki w jej kierunku zostały poczynione jeszcze za czasów rządów pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. To był rok dwa tysiące szósty dwa tysiące siódmy.
I co? I minęło osiem lat od tego czasu. Było już kilka terminów, w których ta ważna inwestycja dla polskiej suwerenności energetycznej, dla polskiego bezpieczeństwa energetycznego miała zostać zrealizowana. Nie została zrealizowana do dzisiaj. O tym wszystkim, co dzisiaj wiadomo o opóźnieniach tej budowy, ja mówiłem już w styczniu tego roku, będąc w Świnoujściu. Tam po wizycie na terenie budowy, powtarzam, budowy wciąż jeszcze gazoportu, mieliśmy konferencję prasową i powiedzieliśmy, to jest jeszcze plac budowy, budowa nie jest ukończona. Mamy informację, że wewnątrz te prace, które muszą być prowadzone, a jest ich mnóstwo, są bardzo opóźnione i będzie problem z dotrzymaniem jakichkolwiek dodatkowych już terminów tutaj, bo wtedy się mówiło, prawda, lipiec, zaraz to będzie. Nie będzie, proszę Państwa, najprawdopodobniej. Ale to jest kompletny brak odpowiedzialności, bo jednocześnie ten sam rząd podpisuje umowę gazową z Rosją, w wyniku której za gaz płacimy prawie dwa razy tyle, co Niemcy. To jest odpowiedzialna polityka realizująca interes Polaków, to jest odpowiedzialna polityka dbania o polskie bezpieczeństwo, o polską suwerenność energetyczną? No nie jest. I jeżeli pytamy, jak to się dzieje, że rząd prowadzi taką politykę, jak to się dzieje, że prezydent w ogóle nie zabiera głosu w tych kwestiach, opowiada o tym, że dba o bezpieczeństwo Polaków, to ja bardzo proszę konkret. Ile razy pan prezydent był na terenie budowy gazoportu? Ile razy rozmawiał na ten temat? Ile razy monitował w tej kwestii, żeby ta inwestycja została zakończona, bo ona jest być albo nie być dla naszej suwerenności gazowej. My dzisiaj mamy tylko jedną trzecią swojego gazu, resztę wszystko bierzemy z Rosji. Są, jest gaz zamówiony, który miał być wprowadzony do, do tych terminali w gazoporcie. Co się z tym wszystkim dzieje? Ile nas to kosztuje, że ten gaz nie jest przez nas odbierany? No to są, proszę Państwa, pytania, których pan prezydent jakoś do tej pory nie zadawał. Więc czas jest najwyższy, żeby zacząć poważnie dbać o polskie bezpieczeństwo. A poważna dbałość o polskie bezpieczeństwo to zainteresowanie tym tematem. Dlatego ja, jako kandydat, jedne z pierwszych swoich kroków skierowałem właśnie tam, do Świnoujścia, na teren budowy, yy, budowy gazoportu, bo to są sprawy rzeczywiście ważne dla Polaków. My wiemy, skąd my bierzemy dwie trzecie gazu, który dzisiaj jest zużywany w Polsce. I wiemy o tym, że jest to państwo, które jest w stanie ten gaz zakręcić, bo pokazywało już, że potrafi to zrobić. Po to, żeby pognębić swoich sąsiadów. Po to, żeby używać tego jako swoistej broni w wojnie energetycznej, którą już prowadziło. W związku z czym dzisiaj zapewnienie polskiej suwerenności w tym zakresie powinno być sprawą podstawową, a to się nie dzieje.
W sprawie lasów referendum.
No, w sprawie lasów referendum proszę zwrócić uwagę, proszę Państwa, że w Polsce nie odbyło się jeszcze żadne referendum, a wniosków było już kilka, bo był wniosek dwa i pół miliona ludzi się podpisało, aby przeprowadzić referendum w sprawie podwyższenia wieku emerytalnego do sześćdziesiątego siódmego roku życia. To wniosek został odrzucony, a pan prezydent nawet nie miał czasu się spotkać z tymi ludźmi, ale potem miał czas i odwagę, żeby podpisać rządową ustawę podwyższającą wszystkim Polakom wiek do sześćdziesiątego siódmego roku życia. Jakoś nad tym się nie zająknął, kiedy uderzał w całe polskie społeczeństwo, w swoich wyborców. To jest, to jest pierwsza sprawa. Chcieli rodzice referendum w sprawie sześciolatków, również go nie było. I wątpię w to, żeby dzisiaj ta większość, która tyle razy pokazała, Platforma Obywatelska przede wszystkim w Sejmie, która pokazała już tyle razy Polakom, że jest tak obywatelska jak Milicja Obywatelska dawniej, żeby ona dzisiaj się zgodziła na to, żeby dać obywatelom rzeczywiście głos, żeby się mogli w tej sprawie wypowiedzieć. Wątpię w to, bo ostatnio znowu został odrzucony projekt dotyczący sześciolatków, gdzie rodzice bardzo spokojnie starają się mówić, no dajcie nam szansę decydowania o własnych dzieciach, dajcie nam szansę decydowania o ich wychowaniu, dajcie nam szansę decydowania o tym, czy one są już dostatecznie dojrzałe po to, żeby wcześniej iść do szkoły. Nie wszystko w zakresie wychowania dzieci może narzucać państwo, bo państwo polskie w ten sposób staje się opresyjne i ludzie przeciwko temu protestują. Więc nie sądzę, żeby, żeby tutaj skończyło się to powodzeniem, ale uważam, że w takim razie instytucje obywatelskie w Polsce wymagają wzmocnienia. I jestem zwolennikiem tego, aby dać prawdziwie możliwość głosu obywatelom. A to by na przykład oznaczało, że jeżeli jest milion podpisów zebranych pod wnioskiem o referendum, to znaczy, że ma być referendum i koniec. To wtedy referendum po prostu się odbywa i władza jest zobowiązana je przeprowadzić. Nie ma żadnego tam, że Sejm decyduje, czy będzie, czy że nie będzie. Milion podpisów, obowiązek przeprowadzenia referendum z inicjatywy obywateli. Bo myślę, że to jest tak reprezentatywna grupa społeczeństwa, że to już wystarczy. No ale takie rozwiązania proponowane zresztą w ramach pakietu demokratycznego, no one są odrzucane przez obecnie rządzącą większość. Oni wiedzą, że oni prowadzą takie działania, wobec których społeczeństwo się nie zgadza i wobec których społeczeństwo się buntuje, no ale oni realizują jakąś swoją politykę, nie wiadomo czyje interesy, bo na pewno nie interes polskiego społeczeństwa.
To było ostatnie pytanie. Bardzo Państwu dziękujemy. Dziękujemy za zaproszenie.
Natomiast ja chcę powiedzieć, proszę Państwa, jedno jeszcze na zakończenie. Te wszystkie inicjatywy obywatelskie, reprezentatywnych grup społecznych, to powinny być właśnie inicjatywy, na które otwarty jest prezydent Rzeczypospolitej. I podkreślam jeszcze raz, że Prezydent powinien te grupy przyjmować niezależnie od tego, czy się z nimi zgadza, czy nie. Oczywiście wtedy, kiedy się zgadza, powinien je także wspierać. Może to robić. Choćby słowem tylko, ale jednak wspierać, jeżeli uważa, że dane rozwiązania są sensowne. Ale nie musi się z każdym zgadzać. Ważne jest to, żeby dostrzegał. Ważne jest to, żeby dostrzegał problem. I to jest jak gdyby podstawowa rola prezydenta, jeżeli ma on być prezydentem wszystkich Polaków. Bo prezydent ma prawo mieć swoje poglądy. Także za poglądy, przynajmniej wierzę w to, że jest przede wszystkim za poglądy wybierany przez obywateli. I za to, jak, jaką formę działania proponuje, prezentuje także sobą. Sposób działania. Natomiast, natomiast, natomiast jest tak, nie z każdym musi się zgadzać. Tego też nie wolno od prezydenta wymagać. Natomiast musi być otwarty, bo wtedy oznacza, że jest rzeczywiście człowiekiem dialogu, że jest gotów dyskutować na argumenty, a nie jest zwolennikiem rozwiązań siłowych. No dzisiaj postawa prezydenta Komorowskiego to jest postawa, która w milczeniu przyjmuje, że Platforma Obywatelska realizuje wobec społeczeństwa co rusz rozwiązania o charakterze siłowym. Gdzie, czego najlepszym jakby wyrazem jest to, że zrobiono coś, czego nie było już od ponad no, prawie trzydziestu lat, a mianowicie nie tak dawno y, policja strzelała gumowymi kulami do górników. No. Do ludzi, którzy bronili swoich miejsc pracy. I to nie, proszę Państwa, byli żadni chuligani, jak niektóre media próbowały wmawiać, że to chuligani, chuligani. Nie, ja rozmawiałem z tymi górnikami, oni mi pokazywali gumowe kule, którymi do nich strzelano. Spotkałem się z nimi, spotkałem się z nimi po, po, przy kopalni w, w Jastrzębiu. I, I mogę powiedzieć tak, to byli normalni pracownicy, prawdziwi górnicy, nie żadni chuligani, ludzie, którzy bronią swoich miejsc pracy. I dzisiaj wyprowadza się policję, żeby do nich strzelała, bo mają odmienne zdanie niż, niż rządzący. No to pokazuje, w jakim kierunku poszło dzisiaj państwo polskie pod rządami P O P S L przez osiem lat. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu bardzo. Dziękuję.